Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, pomódlmy się jak zwykle za siebie i za tych, którzy nie poznali jeszcze Bożej miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Jest taka stara bardowska piosenka, tekst Okudżawy. Pierwsze kłamstwo, myślisz, ech, zażartował ktoś. Drugie kłamstwo, gorzki śmiech, śmiechu nigdy dość. A to trzecie, gdy już przejdzie przez twój próg, gorzej rani cię niż na wojnie wróg. A to trzecie, gdy już przejdzie przez twój próg, gorzej rani cię niż na wojnie wróg. Tak, pierwsze kłamstwo. Na pewno nie umrzecie, powiedział wąż do Ewy i Adama. Wie Bóg, że jeżeli skosztujecie z tego drzewa, będziecie znali dobro i zło, będziecie jak bogowie. Pierwsze kłamstwo szatana. Okłamał rodziców w stosunku, kim jest Bóg. Drugie kłamstwo to już jest kłamstwo Adama i Ewy, kiedy Bóg się ich pyta: gdzie jesteś, Adamie? Dlaczego się skryłeś? I Adam odpowiada: skryłem się, bo jestem nagi. I Bóg go pyta: czy dlatego, że jesteś nagi, czy dlatego, że zjadłeś z drzewa, którego nie mogłeś jeść? I trzecie kłamstwo. Największe kłamstwo też naszego wieku. Nie ma Boga. Wielu ludzi, którzy wpadli w niewolę grzechu, żeby się usprawiedliwić, wolą przyznać, że Boga nie ma, niż przyznać się do swojego kłamstwa, do swojego grzechu. Bóg jest prawdą, a szatan jest ojcem kłamstwa. I każdy, kto kłamie, jest jakby jego dzieckiem. Kto nie ma odwagi przyznania się do swojej winy, nie ma też możliwości skorzystania z wielkiego miłosierdzia, miłosierdzia Bożego.
Szatan kusił Jezusa, mówi: jeśli jesteś Synem Bożym, jeśli jesteś Bogiem, zejdź z krzyża. I nas też kusi czasami, jeżeli Bóg istnieje, to dlaczego tyle zła? Dlaczego On mnie nie uratuje na przykład teraz? Kłamie. Bo Bóg każdemu chce pomóc, każdego chce uratować. I często my ze strachu kłamiemy. Kłamiemy, a kłamstwo jedno pociąga drugie kłamstwo, trzecie kłamstwo. I tak żyjemy w takim kłamstwie. Jezus Chrystus powiedział o sobie: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Kto idzie za mną, nie będzie zawstydzony. Nie będzie zawstydzony ten, kto mówi prawdę. Natomiast ten, kto kłamie, wcześniej czy później będzie się wstydził tego, co źle zrobił, co okłamał. Jezus uczył nas: niech słowa wasze będą tak, tak, nie, nie. Wszystko, co nadto, od złego pochodzi. Czy może też z jednego źródła wody wypływać woda słodka i gorzka? Nie może. Czy z jednych ust człowieka może wypływać prawda i kłamstwo? Nie może. Dlatego Jezus mówi: niech słowa wasze będą tak, tak, nie, nie. Dalej trzeba się tak zapytać siebie, czy ja potrafię się przyznać do swojego błędu, do swojego grzechu. Kłamstwo, mówiła błogosławiona Róża Czacka, założycielka sióstr Franciszkanek z Lasek, mówi do swoich sióstr: nie kłamcie nawet w żartach. Nawet nie żartujcie kłamiąc. Często jednak żarty opierają się na kłamstwie. Trudna to, wysoka szkoła jazdy, ale warta tego, żeby być człowiekiem prostym, pokornym, który umie się przyznać do swojego błędu, umie też przyznać się do swoich darów, które ma. Właśnie być jak dziecko, które tak prosto patrzy na świat, bez kłamstwa, bez fałszu. Jaka to piękna rzecz mieć za przyjaciela człowieka, który umie powiedzieć ci prawdę, który umie ci dać upomnienie braterskie. I też wielką jaką dziełem miłosierdzia jest to, kiedy ja, ty potrafimy napomnieć. Ciężko jest czasami mówić prawdę swojemu przyjacielowi, ale to jest bardzo wielka miłość w stosunku do niego, powiedzieć mu prawdę. Lepsza jest gorzka prawda niż słodkie kłamstwo. Tabletki zazwyczaj są gorzkie, ale prowadzą do zdrowia. A muchy łapie się na miód słodki, ale który ich potem zabije.
Dlatego zdecydujmy się na prawdę. Warto być prawdziwym. Często też przemilczamy. Przemilczamy zło. Milczymy na zło. Prorocy, kapłani milczą na pewne rzeczy, nie mówią o pewnych rzeczach. Ja też mógłbym o pewnych rzeczach nie mówić, ale Pan Bóg mówi, trzeba mówić. Dlatego, że to jest miłość. Mówić prawdę. I mówić tak, jak Bóg to widzi, nie tak, jak ludzie to widzą. Ludzie mogą pewne rzeczy przegłosować, ale Bóg, nawet jeśli by wszyscy byli przeciw, to nie znaczy, że prawda przestała istnieć. Kłamstwo nie tylko trzeba odwołać, ale trzeba je też naprawić jakoś w sposób, ale jest to bardzo trudne. Łatwiej oddać pieniądze, które się ukradło, niż naprawić szkodę, którą się wywołało językiem. Jeden święty kazał kobiecie, która kłamała, która plotkowała, oczerniała innych, wziąć z domu poduszkę i wyrzucać pióra i przyjść do kościoła. I potem mówi, a teraz idź, wracaj do domu i pozbieraj te pióra, które rozrzuciłaś. On mówi, ojcze, to niemożliwe jest, wiatr jej rozdmuchał. Widzisz, i tak jest z kłamstwem, które powiedziałaś. Już jest je ciężko naprawić. Prawda nas wyzwala. Nie powinniśmy się podlizywać, nie powinniśmy chwalić złego postępowania. Kiedy możesz powiedzieć prawdę, nie możesz powiedzieć prawdy, to zmień temat, zażartuj jakoś, ale nie kłam. Widzicie, komputery pracują w systemie zero-jedynkowym, dlatego są takie sprawne, bo nie kłamią, bo ten system jest tak zbudowany, że jest albo prawda, albo fałsz. Nie ma rzeczy pośrednich. Dlatego, jeżeli chcemy być dobrzy, to mówmy prawdę. Pan Bóg się przyzna do tych, którzy przyznają się do prawdy. Maryja jest Matką Prawdy. Niech ona nas prowadzi. Maryjo, Ty jesteś dobra, dobrą matką. Poprowadź nas do całej prawdy. Naucz nas być odważnymi, prawdziwymi. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.